Panie, gdy dzisiaj zamykam oczy, oddaję Ci każdy lęk, każdą ranę, każdą bitwę, której nie mogę wygrać. Otocz mnie swoimi skrzydłami pokoju, uzdrów moje serce, wzmocnij moją duszę i przypomnij mi, że nigdy nie jestem sam, bo Ty jesteś ze mną. Amen. Polub, podziel się i zasubskrybuj, jeśli ta modlitwa Cię dotknęła. Napisz amen, jeśli w to wierzysz. W chwilach ciemności znajduję pocieszenie w Twojej obecności. Twoje światło świeci w moim sercu, prowadząc moją drogę i przypominając mi, że wiara pokonuje strach. Razem możemy przezwyciężyć każdą przeszkodę, którą stawia przed nami życie. Amen. Polub, podziel się i zasubskrybuj, jeśli ta modlitwa Cię poruszyła. Napisz amen, jeśli wierzysz.